Siema R C Świry, siema kolego. Posłuchaj, nawet dobre pytanie zadałeś. Eee, czy opłaca się kupować model używany? Tak, bardzo dużo osób kupuje modele używane, to nie jest nic złego. Tylko z modelami używanymi jest w pewien sposób tak jak z samochodami. Posłuchajcie, kupujecie generalnie te, co jest na zdjęciu. A modelu po zdjęciu nie da się niestety ocenić, ponieważ model być, może być tak wypicowany, że nic nie będzie widać, żadnego stanu technicznego. Jeżeli komuś się zbytnio nie chce, to czasami model możecie określić po stanie podłogi, jak ona wygląda, po karoserii też. Chociaż mówię, karoserię to mm, są elementy, szczególnie w modelach offroadowych szybkich, które no, szybko się niszczą, szybko są poobcierane z racji tego, że one skaczą, podskakują. Ale generalnie, mówię, można, jak to się na, mówi, nabyć fajny model, fajnie utrzymany, ale można też kupić kota w worku, gdzie okazuje się, że nikt o ten model nie dbał, jest po prostu w środku syf, kiła i mogiła. E, części są po prostu bardzo zużyte, no mówię, jak z prawdziwymi samochodami. Także po zdjęciach ciężko czasami coś określić. No, jeżeli komuś się nie chce, mówię, czegoś wymieniać, to możemy nawet po stanie podłogi zobaczyć, jak, jak model był bardzo używany. Druga sprawa, jeżeli ktoś sprzedaje model używany z tych droższych, to nawet z racji tego, żeby uzyskać lepszą cenę, jest w stanie wymienić karoserię, a nawet podłogę, tak? Jeżeli podłoga jest w jakichś tam sensownych kosztach, bo mu się na przykład opłaca, sprzedając model za tysiąc czy dwa tysiące złotych, dorzucić na przykład przykładowo dwieście złotych, dwieście pięćdziesiąt, żeby uzyskać tą cenę, a nie jakąś niższą. Co się opłaca? Opłaca się na pewno, opłaca, no opłaca, nie opłaca, ale najbezpieczniejsza forma zakupu modelu używanego to jest od takiego tak zwanego środowiska modelarskiego, które powiedzmy uczestniczy w życiu, jest w jakiś pewien sposób aktywne, czy to na grupach na Facebooku, czy gdzieś tam, czy w życiu zawodniczym, bo raczej taka osoba nie jest anonimowa i raczej nie wciśnie ci powiedzmy kota w worku. Znaczy wiadomo, o model zawsze używany będzie używką i będzie nosił oznaki zużycia większego lub mniejszego, ale wiadomo, że taka osoba raczej już o ten model jako tako dba, więc dostaniesz coś, co jeszcze pojeździ, czym się jeszcze nabawisz i co jeszcze sam będziesz mógł sprzedać, ale wierzcie mi, zdarzają się modele, że naprawdę zdjęcie piękne tego, a potem jak się okazuje, to w środku te części, jakieś zębatki, coś, to to jest po prostu tragedia. Także można kupić, tak mówię, jak z prawdziwymi samochodami. Możesz dostać coś fajnego, możesz dostać coś niefajnego, ale generalnie bardzo dużo ludzi kupuje modele używane. Ja też w swojej karierze kupowałem modele używane. Ja się, powiedzmy, na tych modelach nie zawiodłem, ale zdawałem sobie, że są używane. Czyli co? Na dzisiaj wszystko. Sayonara, robaczki!